Standardowo przyjmuje się, że wdrożenie systemu bezpieczeństwa bazującego chociażby właśnie na standardzie ISO 27001 to jest mniej więcej rok czasu. To takie minimum, które powinna organizacja poświęcić na to, żeby ten cały proces, bo tak jak już wspomnieliśmy, jest to proces, zafunkcjonował prawidłowo. A żeby zafunkcjonował prawidłowo, tam wchodzą różnego rodzaju właśnie szkolenia, testy, własne testy, własny audyt. To jest żywy organizm. Tutaj, jeżeli patrzymy na to z perspektywy takich właśnie działań praktycznych, powstawanie dokumentacji, dokumentacji roboczej, bo to jest ten element, który również jest ważny z punktu widzenia funkcjonowania takiego systemu, weryfikacja tej dokumentacji, być może ewentualnie zmiany w całym systemie, bo to też jest jeden z elementów wpływających na funkcjonowanie systemu. A więc tych elementów jest naprawdę bardzo wiele. W małej, średniej, dużej organizacji mniej więcej to może być do roku czasu, żeby ewentualnie taki system był wdrożony, zadziałał prawidłowo, no i żebyśmy mieli tą świadomość, że wszystko jest okej.